Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z siódmej niedzieli zwykłej w roku C. Generalnie tekst jest o miłości nieprzyjaciół, bo to jest dalsza część tego kazania na równinie, który odpowiada nam kazaniu na górze u Mateusza. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się o zwrot od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, ażeby tyle samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka. I będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Yy, odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. <clears throat> Moi drodzy, yy, Jezus zaprasza swoich uczniów, tak, ci, którzy chcą iść za Nim, do takiej miłości, której nie było w tamtych czasach. Nie było w żadnej etyce, w takim stylu bycia, takiej propozycji, aby kochać nieprzyjaciół. Tak? I tutaj Jezus podaje takie trzy przykłady konkretne, na czym ta miłość nieprzyjaciół ma polegać. Tak? Ona polega na takich trzech postawach. Pierwsze to jest właśnie dobrze czynić, druga to jest błogosławić, czyli mówić też dobrze, czyli mamy uczynem, czynkiem, uczynkiem, słowem i modlitwą, kiedy czasami już nie możemy także okazywać tego miłosierdzia, miłości przez czyny czy słowa, pozostaje modlitwa i wstawianie się u Boga za takimi ludźmi. Następnie Jezus pokazuje nam taką trudną sytuację, kiedy człowiek byłby, nie wiem, obrażony, taki sponiewierany przez kogoś, poniżony, jeszcze pobity i nawet może ograbiony. Tak?
I w takiej sytuacji Jezus zaprasza do takiej postawy, by nie stosować przemocy, nie mścić się, nie oddawać. Tu mamy takie troszeczkę takie przesady, tak? Takie to, to się nazywa hiperbole, czy takie obrazy mocno poruszające, stosowane w tamtejszej retoryce ówczesnej Jezusowej, z Jezusowych czasów. I Jezus też to stosuje, kiedy jakby tak troszeczkę chce wstrząsnąć, poruszyć i mówi tak, w policzek nadstaw mój drugi. Nie chodzi o to, żeby tutaj robić z siebie ofiarę losu i nie wiem, jakiegoś masochistę, tylko by nie było tutaj pomnażania, oddawania zła, pomnażania zła i tak dalej, tak? Nawet to danie tuniki, nie? Wtedy tunika to było dla nas to jak powiedzmy jakiś podkoszulek w lecie, tak? Czyli taka podstawowe ubranie, które człowiek ma na sobie i chroni od, też od zimna trochę, no nie, a zarazem od ciepła, no taki podstawowy ubiór, który nosimy cały dzień. Coś takiego nawet to mamy oddać, tak? W takim stylu miłości, hojności, że my chcemy dawać. Nie ta miłość, która tak jest potężna w człowieku, że daje nawet swojemu nieprzyjacielowi, nawet ktoś chce, to daje, daje mu nawet więcej. No, jest coś takiego. Jest takie coś możliwe. Następnie Jezus podaje nam tak zwaną złotą regułę. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Zwłaszcza w wersji negatywnej, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, na przykład tak mnie nauczono, chwała rodzicom za to, to taką regułę nawet mi podawali. Tak? Ona też jest bardzo taką mądrością w wielu kulturach, nacjach, religiach, nawet z czasów Jezusa już była obecna nawet u pisarzy rzymskich, greckich, yy, filozofów, etyków, czy też w innych religiach, hinduizmie bodajże, w islamie też podobne. No, w Starym Testamencie też mamy w Księdze Tobiasza podobny zwrot. A więc, ale negatywnie często, tak? Nie czyń drugiemu, co tutaj tobie, dla ciebie będzie przykre, nieprzyjemne, tego nie rób tego innemu. Tu Jezus daje pozytywną wersję, nie to, co bym ja chciał dostać, dawaj innym. Ona już jest bardziej wymagająca, widzimy. Ona właśnie jakby daje nam duże pole do popisu, do kreatywności, bo no, mogę sobie wyobrazić, co bym jeszcze chciał dostać na przykład, albo jak być traktowany, tak? I, i gdzieś tam mogę tutaj w tym kierunku iść w miłości bliźniego. Następnie Jezus podaje nam takie zwroty, z takim, nie mówiąc, jak dajecie tym, którzy wam oddadzą, co to za was wdzięczność i tak dalej. Tutaj Jezus stosuje słownictwo, dokładnie Łukasz, cytując Jezusa, które nawiązuje też do życia pogan, bo Mateusz powie o poganie, celnicy tak sobie czynią. Mateusz pisze do Żydów, wiecie, i do środowiska żydowskiego, gdzie właśnie poganie byli trochę lekceważeni. Tutaj Łukasz pisze do chrześcijan pochodzących z pogaństwa i jest bardzo taki delikatniejszy. Mówi o grzesznikach. Czy grzesznicy tego nie robią? Nie oddają sobie wzajemnie. Mamy tu etykę wzajemności. Jezus mówi, nie wystarcza, nie wystarcza, to jest naturalna etyka właśnie grzesznicy, czyli osoby, które naturalnie żyją bez wiary, bez jakichś... Naturalnie chcemy oddać temu, kto nam dał, czy ktoś zaprosił nas na imprezę, to my też go zaprosimy, tak? Nie wiem, jak ktoś mi obieca, że mu pożyczę, no to, to okej, to odda mi, to ja mu pożyczę. Ale właśnie sztuką jest to, kiedy dajemy, a bez zwrotu i tak dalej. Dlatego Jezus, co to dla za was wdzięczność? To jest nic takiego specjalnego, nic szczególnego. Bóg nie będzie jakby to jakoś nagradzał szczególnie. Może wy się czujecie, o, bo ja pożyczyłem, albo byłem dobry dla kogoś, ale no, dostałeś od drugiego, oddał ci. Nie? To tutaj już nagrodę masz od y, tych ludzi, taką ziemską tutaj odpłatę otrzymujesz za tą twoją dobroć. Bóg ci tutaj nie będzie ekstra wynagradzał. Ale y, w innym przypadku tutaj mamy znowuż przejście, y, nawiązanie do tych nieprzyja- miłości nieprzyjaciół, bo to będzie docenione, y, niczego się na to nie spodziewając, tak, dawać dobro. Y, pożyczajcie nie spodziewając się, czyli takie jakby, to nawet nie pożyczka, to jest taki po prostu dar, no nie? To jest takie ofiarowanie komuś czegoś. Zgodzenie się na to, że mi ktoś tego nie odda. Nie odda, nie? Ciekawe, wczoraj rozmawiałem z moją siostrą rodzoną o, o właśnie mojej cioci, która pożyczyła drugiej cioci właśnie pieniądze w, w takim trudnym czasie i on nie oczekiwał, i, i ta ciocia potem, tak to dostała pieniądze, pod koniec jej życia opiekowała się tą, tą drugą, bo, bo tam no, była ta trudna, trudna sytuacja, reszta rodziny nie mogła pomóc i miała w pamięci właśnie to. Ciekawe, że, że kiedyś pożyczyli jej, nie prosząc o jakiś zwrot, dali im dużo czasu, tak? I teraz była wdzięczna i, i, i zajęła się tą, tą, tą chorą, dokładnie szwagierką, właśnie dlatego, że, że po prostu no, wtedy jej pożyczyła. Widzimy nawet po ludzku, po ziemsku jest nagroda, czy gdzieś to dobro zostaje. Gdzieś tam też w tle tej, tej całej Ewangelii jest też takie, że ta miłość taka dająca, miłość, która mimo wrogości, ataku jest dawana, gdzieś poruszy serce tych oprawców, tych, którzy czynią zło. Ale moi kochani, wróćmy tutaj. Jezus właśnie podaje potem obraz Boga. Aha, takie trzy elementy, dla których też warto to robić, czy może inaczej. Nagroda za tego, tego typu miłość, taką trudno wymagającą miłość, tak? Mówiliśmy, że wzajemność nagrodzona będzie na ziemi, ale ta miłość nieprzyjaciół, taka trudna, mamy trzy nagrody. Pierwsza to jest yy, to, że będzie wielka nagroda w niebie, tak? Nagroda w przyszłości, duchowa. Dwa, to jest, będziecie synami Najwyższego, czyli Bóg nas szczególnie sobie upodoba, wtedy będziemy się, będzie nas widział jako swoich synów, będziemy mieli szczególną więź z Nim, będziemy otoczeni miłością, będzie nas jakby chciał wyróżnić, tak? Będziecie synami Najwyższego, wielka nagroda. Trzecie to jest to, jest to, że naśladujemy w ten sposób Boga, który jest miłosierny. To za chwileczkę właśnie będzie. Bóg jest miłosierny, łaskawy, dobry i, i mamy Go naśladować, tak? Tak jak On. Nie osądzać, nie potępiać. Panu Bogu to zostawiamy. Tak?
I też tutaj jest też taki element od razu odpłaty. Nie będziecie potępieni, nie będziecie osądzeni. Przebaczajcie, przebaczą wam. Więc miłosierdzie, które ma takie różne wymiary, brak krytyki, brak potępiania, przebaczenie i dawanie dobra. Tak? Tutaj jest jałmużna w tle, można by ją tu odkryć, tak? Nie dawajcie, będzie wam dane. Nie? Takie elementy miłosierdzia, naśladowania Pana Boga. Bardzo mocny wątek naśladowania Boga i odpłaty Bożej. Ta hojność Boga, tak, w tym obrazie takiego zanadrza wasze, dokładnie to nie chodzi o kieszeń, tylko taką jakby, jak mieli tą tunikę długą, można było sobie ją podwinąć, wiecie, i ktoś nam tam wrzucał, wrzucał. I tak jest hojny, tak chce nam dużo dać, że nawet trzęsie, żeby tam jakieś drobne elementy tego, co wrzucił, jakieś tam ziarno na przykład, upadło na dół i by jeszcze więcej się zmieściło dla nas. Obraz pięknej, bardzo hojnej odpłaty Bożej. Moi kochani, jakie światła dla nas płyną dla nas praktycznie z tego? Tak króciutko. Pierwsze to jest to, że jesteśmy zaproszeni do miłości wszystkich ludzi bez wyjątku. I o ile miłość ludzi dobrych, życzliwych czy takich nie jest dość łatwa, to miłość nieprzyjaciół będzie szczególnie przez Boga doceniona i wynagrodzona i jest najtrudniejsza, stąd Jezus się nią zajmuje i tłumaczy jak, co i gdzie. Tak? Miłość nieprzyjaciół <clears throat> będzie tutaj szczególnie wynagrodzona. Dwa, yy, dwa etapy tej miłości nieprzyjaciół. Pierwszy to jest to, żeby nie oddawać, tak, złem za zło, nie stosować przemocy, a drugi, jeszcze wyższy etap, dawać dobro, tak, znaczy rozpowszechniać dobro w miejsce zła. Bardzo ciekawa myśl. Rozpowszechniać dobro w miejsce zła. Tak? To zwłaszcza ta reguła tutaj, ta złota, tak? I tutaj nam tutaj to jakby wskazuje. <clears throat> Kolejny taki wątek to jest obraz Boga miłosiernego. Inny w Starym Testamencie tutaj roztacza taki obraz naprawdę Boga, który jest łagodny, cierpliwy, wyrozumiały, który chce przebaczać, chce pozyskiwać człowieka, szuka go, nie? Rozumie go do końca, bardzo głęboko rozumie. Czasami właśnie wiemy, że człowiek czyni zło, bo był źle wychowany, bo coś tam w genach było nie tak, przyszły jakieś trudniejsze geny, czy, czy, czy ujawniły się i, i no, jakieś pora, rany, które otrzymał skrzywdzenie w ciągu życia. No mnóstwo powodów, dla których ludzie czasami są źli, nawet nie tak tego, że mają taką złą wolę. No więc tutaj to miłosierdzie Boga, Bóg obraz miłosierny, który chce to miłosierdzie dawać. I my mamy go naśladować. I to jest motywacja chrześcijanina. Dlaczego mamy kochać przyjaciół? Bo Bóg jest miłosierny i nas do tego zaprasza, tego chce. Tu możemy tak praktycznie pomóc. Widzę Boga miłosiernego, który jest dobry i właśnie ja też chcę być taki dobry jak On. W tle może mieć te też nagrody, o których wspomniałem, tak? Te jeszcze dwie pozostałe. Synami Najwyższego, nagroda wielka w niebie. Ale przede wszystkim właśnie myślę, że tak praktycznie można by tak to stosować, że ja widzę przed sobą miłosiernego Boga, mam obraz i idę za tym. Tak chcę to robić, bo On mnie zaprasza, bo On tak robi, ja go naśladuję. Nie idę z emocjami, uczuciami, które chcą zemsty, które chcą krzywdy, czy jakiegoś takiego obojętności, pogardy czasami, właśnie potępiania. Nie, idę za tym. Moi kochani, to tyle. Błogosławię Was na, na taką miłość, na ćwiczenie się w tej miłości, na, na przyjęcie do Boga miłosiernego i kochanie jak On. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.